Hej, witajcie. Ja jestem Shr3ku, a to jest pierwszy z filmików z miniserii, którą zamierzam z-, wrzucić na mój kanał, dotyczącej zamkniętych beta testów gry tera. Teraz odbywa się ostatni, piąty weekend zamkniętych beta testów, yy, przed premierą, która będzie miała miejsce trzeciego maja. Yy, pełna nazwa gry jest Exiled Realm of Arborea i jest to gra studia Bluehole, która została założona przez ludzi, którzy odeszli od twórców Lineage'a i dużo z, jakby z inspiracji widać, yy, w, w szacie graficznej. To jest moje pierwsze spotkanie z tą grą. Yy, wiele się nie interesowałem tą grą wcześniej, najwyżej tam parę trailerów, dlatego jestem ciekaw, co ma do zaoferowania. No, wybraliśmy, wybierałem serwer P V P U Estonia i ten filmik będzie dotyczył wy-, y, wyboru tworzenia postaci. Mm, gra ta jest, y, na silniku Unreal Engine trzy i jest ładnie wyglądająca. Mi się po-, grafik-, szata graficzna mi się podoba. Więc tak, rasy do wyboru to są ludzie, coś kastanicy, nie wiem, nie znam, Amani, Popori, chyba coś kuzyni Teemo z Lola, Elin, hmm. Baraka i wysokie elfy. Hmm. Teraz zastanawiam się, ko-, ko-, kim by tu zagrać. A może na początek spróbujemy tej Popori. Zobaczmy, jakie klasy są. Popori może być tak, wojownikiem, który jest jako tank z unikami i jako D P S melee z skórzaną zbroją. Eee, jest tutaj jest przy każdej klasie jest jakiś wymagany skill gracza. Dla Warriora jest jako pięć gwiazdek z wytłumaczeniem, że, y, Warrior jest dobrym do solowania, jak również dobrym D P S-em, dzięki szybkim atakom. Jednakowoż jeśli chcemy go zrobić na tanka, jest to niezwykle trudne i wymaga bardzo dużego, y, skilla. Następnym klasą jest Lancer. Jest to tank absorbujący damage melee z metalową zbroją. I jest to, są to wojownicy ciężko uzbrojeni, Generują y, <clears throat> threat ma- y, z okrzykami, specjalnymi atakami, y, poświęcając y, szybkość ruchu i, szybko, i siłę ataku na jak- największą wytrzymałość spośród wszystkich, wszystkich klas w grze. Następną klasą jest Slayer. E, Jest to Burst D P S, czyli b- jego celem jest zrobienie dużej ilości damage'u w małym czasie, melee też ze skórzaną zbroją. I jest to wojownik z wielkim dwuręcznym mieczem i jego styl walki jest to bardzo wysoko damage'owe ataki połączone z y, unikami. Kolejną klasą jest Berserker. Yy, I jest to tak samo Burst D P S melee metal jak Slayer. I Berserker używa doładowanych ataków, żeby zadawać duże obrażenia. Yy, I również Berserkerzy mogą blokować nadchodzące frontalne ataki, jednakże tracą, tracą dużo mana points, dużo many tracą, kiedy nie atakują. Czyli jak sama nazwa mówi, Berserk musi być stale w walce. Następną klasą jest Mag. Jest to również Burst D P S zasięgowy, noszący zwykłe płócienne zbroje. Yy, Mag jest zwykłą klasą range'ową, skupiającą się na zadawaniu dużego damage'u tak zwanymi nuke'ami. Opisane jest to, że jest to mobilna artyleria w terze. Brzmi ciekawie. Następny jest łucznik. To jest nie Burst D P S, jednakże, jednakże Sustain D P S, czyli on po prostu utrzymuje stały d-, y, poziom D P S-u przez cały czas, bez żadnych jakichś nagłych, dużej ilości wy-, damage'u. E, opis jest, że są bardzo mobilni z-, i zasięgowi i dzięki channelowaniu energii do swoich łuków są w stanie robić dużą ilość różnych ataków, yy, przeciwko swoim przeciwnikom. Następną klasą jest Priest. Jest to główny healer, też range'owy i również jego zbroją jest, yy, zwykła tkanina. Jego głównym rolą jest, y, odnowienie witalności i życia. Y, jednakże nie należy ich niedoceniać, ponieważ również tą samą energię, którą skupiają na leczeniu, mogą użyć przeciwko swoim wrogom. I ostatnią klasą jest Mystic. Jest to support healer, także jego celem jest wspomaganie leczenia różnymi buffami, enchantami i aurami, a nie tylko sa-, główne leczenie. I jest, że mistycy mogą przyzwać jakieś potężne trale, aby pomagali im w leczeniu i w walce. Ja nie jestem typem gracza, który lubi healerów, dlatego ja prawdopodobnie wezmę sobie Warriora.
W WoWie moją główną postać jest Warrior, tak, tak samo zrobimy tutaj. Jak również widać, jak się jest Player Skill Required, Warrior wymaga pięć gwiazdek, Lancer wymaga cztery gwiazdki, Slayer wymaga trzy, tak, również tak samo jak Berserker. Natomiast Sorcerer, Archer i wymagają po dwie gwiazdki, a Priest i Mist, Priest trzy, a Mystic cztery. Czyli według twórców Warrior wymaga najwięcej skilla. Zobaczymy. Następne, następne po wyborze już rasy i klasy można sobie wybrać y, gotowe presety postaci już przygotowane, albo można, prawie wygląda jak kurczę młody kot w butach. Tak jak jakiś królik. Można zrobić, wziąć sobie gotowe presety, albo można po prostu samemu y, sobie stworzyć. Można wybrać ogon. No, wygląda fajnie, taka, taka szczoteczka. Zobaczmy twarz. Hmm. No, zrobię sobie pandę. Został teraz swoim kolor. Jakieś ozdobniki, tatuaże. O, to wygląda tak sympatycznie. <laughs> Weźmiemy sobie kapelusik. Jeśli ktoś jest... Tak, tak, jeśli ktoś jest... nie chce spędzić dużo czasu na, na tworzenie swojej postaci, może wziąć sobie gotowy preset. Natomiast jeśli ktoś chce, to może sobie w miarę swobodnie dostosowywać swoją postać. O, tu jeszcze widzę, że jest więcej opcji tego ogona. O, nie, to, to wygląda fajnie. Chociaż ten? Nie. Dobra, weźmiemy ten. No, także tutaj jest też wybór twarzy, następnie, a następnie oś ozdobników i dalej, jeśli ktoś dalej jest nieusatysfakcjonowany z wyglądem swojej postaci, może dowolnie zmieniać strukturę kości, twarzy i szczęki, oczy, no, nos, usta, uszy wedle własnego podobania i dzięki temu bardzo spersonalizować postać pod siebie. Z mojego doświadczenia z innymi R P G-ami nie wydaje mi się, żeby tu było jakby dużo opcji do tak naprawdę do robienia swojej postaci, bo nie można chyba zmienić postury ciała ani jakichś takich bonusów, dlatego fajne rzeczy są, jednakowoż czuję pewien niedosyt, jeśli chodzi o tworzenie postaci.
Biorąc, porównując do WoWa, tak, w WoWie, w WoWie jest jeszcze mniej, jednakowoż na przykład biorąc ostatnie standardy jak Star Warsy czy Skyrim, to jest, widać tutaj pewne braki. No, na początku można jakieś cztery wybrane zbroje sobie wybrać, kolorystyczne. Od najbiedniej. A weźmiemy taki sobie. I głos. To brzmi prawie jak chomik piątka. No to... A weźmiemy to. Hmm, nie mogę nazwy. Wybaczcie za tą przerwę, jednakowoż mi tera się wywaliła do Windowsa. Mm. No ale mam stworzoną już swoją postać, Warfare. Jest to Warrior i jak będzie wyglądał początek Warriora, to wam pokażę w następnym filmiku. Teraz jednak pokażę wam jeszcze w przyspieszonym tempie jakiś przykład tworzenia innych postaci, innych ras i innych klas. No to do usłyszenia w następnym filmiku. Pozdro.